Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z Warhammera czterdzieści tysięcy Chaos Gate Demon Hunters. Dobra, no przemieśćmy się tu, skoro mamy to zrobić, to zróbmy. Gość w zbroi terminatorskiej pójdzie pierwszy, coś tu się rusza, coś tu się rusza. Okej. I teraz już nic nam nie pokazuje, gdzie mamy się przemieszczać, więc możemy to pewnie robić w miarę dowolnie. Pytanie... Aha, okej, tu pokazuje mi, ile punktów akcji muszę zużyć na ruch. Żeby przejść tutaj, muszę zużyć trzy punkty akcji. Dobra, zróbmy to. Purgator i tak musi zostać troszeczkę bardziej z tyłu, bo on ma broń troszeczkę bardziej do e, młócenia na dystans. Dobra, jego też zostawimy bardziej z tyłu, bo ten gość też jest taki, no co, leczący, nie? Dobra, on tak daleko nie podejdzie, więc niech przejdzie tutaj. Troszeczkę to lądowanie nam nie wyszło, bo okej, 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 no w ogóle przeszedł jakąś dziwną trasą, no ale niech będzie. Wykwit rośnie, ja cię pierdzielę, to niedobra wiadomość. Dobra, weźmiemy sobie tego gościa, podejdziemy tu. Mhm, kultyści. Nurgla ewidentnie.
Brothers, strike for the chapter.
Kurde, w tej zbroi terminatorskiej. Możesz przejrzeć szczegółowe informacje o stanie i umiejętnościach jednostki, w tym... O! Automatyczny atak dystansowy, mm, przykucnięcie, wsparcie, strzał w y, osłonę. Aha. No dobra, na razie, na razie kij. No i ty dokończ tą akcję tutaj. Jeszcze mamy dwa punkty akcji. Te kropeczki to są prawdopodobnie punkty akcji. I teraz tak, czy mogę strzelić po prostu? E, atak dystansowy. O, prawie go zdejmę do końca. E, pocisk psioniczny. Prawie go zabiję, ale zostanie mu jeszcze trochę H P, więc nie, na razie zwykły pocisk. Dobra, dostał. A, jeszcze raz mogę go. I mogę pociskiem psionicznym. Dobra, niech bije. Zabity, okej, w porządku.
I am the Emperor's Fury!
Dobra, ty gościu przejdź sobie tutaj. E, I teraz tak, czy ja mam zasięg na cokolwiek? Nie. E, tarcza Aegis, obserwacja. Dajmy obserwację w to miejsce. Jakby chcieli podejść gdzieś tędy, to będziemy w razie potrzeby gotowi.
Ready to fire.
E, Nasz medyk, co to jest w ogóle to?
We strive.
A, czy, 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 nie wiem, do czego to służy generalnie. Jakąś amunicję możemy stąd wziąć? No nie wiem, ale w każdym razie też weźmiemy obserwację na razie tutaj tego obszaru. Może bardziej w ten sposób. O, okej, potwierdź, tak.
Position secured, Commander.
I ten gość, on niech się przemieści kawałek drogi dalej, chociaż nie wiem, czy ja... No nie wiem, nie wiem do czego to służy. To może tu się mogę dozbroić, amunicji więcej wziąć? No mniejsza o to. W każdym razie lecimy. Zobaczymy.
Steady and surely we hunt.
Okej, tam też coś jest. No to jest kawał mapy, którą musimy spenetrować. Tura wroga. Dobra, oni się gdzieś przestawiają. Ej, no mega fajnie się to jak na razie gra. Okej. Okay. No, co żeś gościu zrobił. Ale ma zasięg chłop. Kill them all.
Here's a good spot.
Nie wiem, kto to jest them all, ale niech będzie. Okej. Wykwit rośnie. Nie wiem, co to jest ten wykwit też. Czy to coś mi zada? A, on, on sapresuje cały czas. A, to wkurzający gościu jesteś. Dobra. Weźmiemy naszego lidera. Teraz tak. Ile mi zostało jeszcze? Ile ja razy mogę strzelić? Tego nie wiem, szczerze mówiąc. Raz jeszcze mogę strzelić. Dobra. Czyli jakbym strzelił w tego gościa pociskiem psionicznym, to go wykończę. Dobra, zrobimy tak. A! Overwatch dostałem, no tak. Bo wyszedłem... O ja, coś z ręką mi się zrobiło. <laughs> Dobra, musimy przeładować. Więc przeładujemy. I teraz możemy strzelić jeszcze w tego typa. Granatów nie chcę na razie marnować, nie? W tego... Nie, tego nie ruszymy w ogóle. Dobra, strzelmy na razie normalnym pociskiem w tego typa. Bolało. Dobra, i teraz mamy tego gościa. I on też sobie może strzelić. Yy, pociskiem psionicznym to go wykończymy. No to dobra. Też nie wiem, co mi dają te pociski. A, czekajcie. Bo on ma jakąś dużą broń w rękach. Nie, to nie ten gość. Dobra, to ten ma dużą broń w rękach. No nieważne. Mogę sobie podlecieć tutaj, albo... Nie, tu nie mogę. Dobra, niech podleci tutaj, zobaczymy. Kurde, jak on skacze w tej zbroi. Czy ja mam zasięg? Raczej nie sądzę. To chyba nie, nie będę jakby w zasięgu. Spróbuję. I jeszcze sobie spróbujemy strzelić. Nie, nie jestem, nie mam w ogóle pola widzenia. Granat? No nie zabiję go, więc trochę szkoda. Oj, nie to, nie to, nie to. Tarcza Aegis, obserwacja. Dobra, wiecie co? Może ja będę obserwował ten sektor po prostu.
On the hunt.
Jakby gość postanowił tu wejść. Dobra, tu jestem... A, jak cokolwiek zrobię, to ja dostanę obrażenia. Więc... Też dostanę obrażenia, jak to zrobię. A jak odpalę tarczę Aegis?
Wards activated.
Dobra, ja chyba oleję, żeby nie dostać obrażeń. Eee, mogę zakończyć turę?
Kurczę. Obróć kamerę, zakończ turę. No dobra. O, dużo dostał, ładnie. No, aj, też jednak dostałem. Myślałem, że nie dostanę może. Kuca. A to dziadu. Dobra, wykwit rośnie, nie wiem co to znaczy. Dobra, weźmiemy teraz tego gościa. Niech on podejdzie tutaj.
Yes, sir.
Yy, I dawaj ognia, no co?
For the Emperor!
No nie ma z chłopa czego zbierać.
They will rot no more.
Dobra, lecimy tu. I on automatycznie chyba przeładował.
On the hunt.
Okej, jeszcze mogę nawet tu podbiec. Dobra, niech biegnie. Nie, nie. Tutaj.
With me, my brothers!
Okej. Jeszcze mogę nawet zaoverwatchować. Skoro mogę.
They shall not pass!
Dobra. Tak, nie chcę się na razie za bardzo tym gościem wysuwać. Najpierw ruszymy tego w terminatorskiej zbroi. I niech on sobie podejdzie. A niech zeskoczy tam, zobaczymy. Może nic go nie zabije, nie będzie w żadnej osłonie niestety. Ale nic go chyba tu nie ukatrupi. Dobra, i teraz możemy przemieścić tego gościa. Tu częściowa osłona, tam część... Dobra, niech on podejdzie tam, troszeczkę dalej. W sumie, no, może jednak było trzeba podejść bliżej. Okej. Poxwalkerzy.
Wait, that creature.
Inquisitor, we have seen the dead walk in this way before.
Commander, we've made contact with the enemy.
As have I. Poxwalkers are evidence of warp corruption. This is no natural plague.
Naturalna zaraza. A, po rozpoczęciu walki i przeładowaniu? Czyli... Czyli co, że ja mogę teraz bić w nich? Eee...
Yes, Commander.
Tak, bo zauważyliśmy przeciwnika po prostu. Dobra, nic. Na razie podejdziemy tym gościem tutaj. Okej, okej, tak, czyli automatycznie nam się punkty akcji stegowały. Dobra, niech on sobie tutaj overwatchuje. Mm, ty, co zrobisz ty? Leć tam, dwa punkty akcji i też zrobisz overwatcha może. Tylko że jak on robi overwatcha, to on chyba nie jest... Aha, on... A, czyli on nie wyjdzie zza osłony, on będzie za osłoną cały czas. Eee, czy mi się opłaca robić overwatch w takiej sytuacji? A czy ja mogę rzucić granat w tej chwili? Nie doleci tam, okej. No to nic, z overwatchuj w ten sposób. Dobra, jak tu podejdę po prostu na mele, to on będzie strzelał. Dobra, musimy naszego medyka koniecznie przemieścić.
As ordered.
Bo on został zdecydowanie zbyt daleko. O, i teraz ich tura.
Good.
O, zabił jednego.
I will need to examine this corpse and...
Contamination spreading through my servitors.
Do not obstruct me, Tech Priest. I will follow proper protocols.
Oj, no cóż. Dobra, czekajcie. Bijemy najpierw tutaj chyba.
Yes, Commander.
Atak siłowy. pięć punktów obrażeń, ale czy potrzebuję? Nie potrzebuję. Mogę go po prostu normalnym atakiem zakosić, więc tak zrobimy.
For the Imperium!
O, wbił kolejny poziom, dobra. E, niech on się przemieści w takim wypadku. Nie wiem, gdzie ja w zasadzie mam iść. To jest kawał mapy do przejścia, ja pierdzielę. Więc nie chcę się za bardzo oddalać od reszty ekipy, więc niech on sobie na razie przeładuje po prostu.
I have sanctified my realms.
I czy on będzie miał jeszcze jakąś akcję, pytanie? No jeszcze jedną ma. Więc cofniemy się tutaj, żeby był po prostu ok. Razem z resztą. Dobra, ty też bij tutaj normalnym atakiem. Tak.
Satisfactory effort. Now return with my carcass so I can set to work.
We will deliver them to you as soon as containment is properly confirmed and sanctified.
Be swift about it. If this plague has already spread beyond this planet, then we will have far more ground to cover.
Okej. No inkwizytorka już troszeczkę zaczyna... A! O, okej. <clears throat> Czyli to tyle. Okej. Im wyższe jest skażenie wykwitem, tym większe będzie... Dobra, czyli... Okej, przypuszczam, że to będzie nasze zadanie główne. Rozprawienie się z tą zarazą. Ekipa wraca do domu. Cała i zdrowa i to do tego z punktami expa zdobytymi. No chłopaki, poradziliście sobie ładnie. Zabij wszystkich wrogów. Dostępne do arsenału. Dobra. Exp. Ktoś awansował? No jeden z nich chyba awansował, nie? Awansuj? Nie, nie, jednak widzę, że nie. Okej, no nieważne.
Mission objectives achieved, Commander. Our guest wishes to speak with you in the Libris.
Okej. Okay. Libris, dobra, zobaczmy. Co, co nam powie nasz gość? Kurczę, piękna biblioteka. Sam bym sobie taką w pokoju postawił.
I must commend you on this impressive archive of demonic lore, Commander. It rivals some I've seen in inquisitorial fortresses.
I will require it as a base of operations for my studies. I respect your authority in matters of combat, but I must remain until I can ascertain some solution to this plague. I am, of course, open to recommendations on which lines of study you feel would best serve the mission. I must insist, however, on beginning my research with a necropsy of the Poxwalker carcass your brothers recovered. I am certain they hold a key to understanding this corruption.
No dobra, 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 dobra. Wszystko wiemy. Nie, no ta inkwizytorka nie jest taka zła. Okej, menu badań.
I will conduct a necropsy of the recovered. I shall begin at once. Inform your crew that I am not to be disturbed.
Commander, I toil with a critical lack of resources.
Dobra.
I request you attend me in the manu.
Ja pierdzielę, każdy coś ode mnie chce. No bycie dowódcą takiego okrętu to z całą pewnością nie jest lekka rzecz. Szczególnie, że te okręty są na wagę złota, bo z tego co mi wiadomo, ludzkość nie jest już w stanie takich budować. To jest niesamowicie fajne w uniwersum Warhammera czterdzieści tysięcy, że to jest taki okres e, post-future bym to nazwał, gdzie była taka przyszłość rozwoju technologicznego na maksa i teraz jest regres następujący po tym rozwoju technologicznym. To jest coś jakby zjawisko, którego się dzisiaj nie rozpatruje, że tak powiem. Dzisiaj jak się patrzy często na zmiany, które zachodzą, to tylko w, jakby w górę, nie? Że idzie rozwój do przodu, do góry i tak dalej, a tak naprawdę
My servitors have restored the Manufactorum to operational use, but the Edict remains severely damaged.
jest to bardziej sinusoidalne.
Without access to a proper dockyard, restoration will be slow and limited by the resources we can requisition from Titan or nearby inquisitorial enclaves.
No.
As of this moment, reviving the Edict's core power output takes absolute primacy.
Mhm. Dużo jest tu na tym ekranie, powiem wam szczerze, ale na szczęście gra nas prowadzi tak, że idzie to zrozumieć.
I must improve the Edict's power output in order to conduct more extensive repairs.
Zablokowane. Napraw. Ok, mogę to naprawić. osiem, o, o, serwitorzy sześć dni w trakcie. No i dobra, wstecz.
I must now interface with the logic engines. I trust you have a great deal to attend to.
No tak, mam sporo zajęć.
Commander, I have adjusted the star map to display our current sector. However, our intelligence here is sparse. I suggest we bide our time until the Dominus restores power to our scanners.
Przyspiesz czas. To dokładnie działa jak w X COMie. Dzień piąty, dzień szósty. Okej. Tydzień minął.
Dużo jest tu tych animacji, ale mi się to mega podoba.
The Dominus has restored the star map to its full function. We are receiving a barrage of scanning data and astropathic scrapings from across the sector. This plague appears to have already spread its tendrils far and wide. We are faced with reports of two infected systems. We should monitor this infestation carefully and judge where best to direct our forces while the Inquisitor pursues her answers. Failure will cost many souls.
Niewątpliwie. Do reaktora plazmowego możemy przejść do kolejnego etapu, etapu odbudowy. Dobra. Pogadaj z Lunette.
Commander, let us be efficient.
Protokoły kwarantanny. Jak długo znala, znałaś dowódcę Agraveina? Jak przebiega prace konstrukcyjne? Możemy gadać z nimi.
He has been the primary vessel for the Commander for the past twenty-two years.
Aha.
He was a leader in the Grey Knights, so he was revered.
Był przywódcą. Aha. Skuteczność misji wynosi zaledwie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek siedem procent. Spędził wiele godzin kontemplując w żalu te brakujące zero przecinek trzy, gdy tylko mu o tym przypomniałam. Okej. Jak traktowałby inkwizytorkę?
He did not suffer fools, or those that dared countenance his authority.
Zachowałby umiar w działaniu, nie ucieszyłby się z jej obecności, ale pozostałby wierny tradycjom relacji zakonu z inkwizycją. Nie cierpiał jednak głupców ani tych, którzy ośmielali się podważać jego autorytet. Szybkie szacunki wskazują, że gdyby Agravain nadal dowodził z siedemdziesięciu trzech przecinek sześć procent prawdopodobieństwem, doszłoby do konfrontacji między nim a inkwizytorką Wakir. No rzecz w tym, że ja nie do końca jestem fanem tego poprzedniego dowódcy. E... Nieposłuszeństwo wobec inkwizytorki jest dość dziwne.
Defiance suggests an emotional need to obstruct or obfuscate.
Nieposłuszeństwo sugeruje emocjonalną potrzebę utrudnienia lub... Ja tylko mówię prawdę. Zgubny edykt potrzebuje wytchnienia po stratach w walce z, Ka- z Kaedium. No tak.
Affirmative.
Protokoły kwarantanny. Nie wiem, czy to aktywować.
I will not have the edict put at risk, even for an Inquisitor.
Dowódco za nic... Okej, no dobra, dobra.
The interaction is over.
Okej, no ufam jej, ufam jej. Jeszcze tu mam, mogę z nią pogadać coś.
Commander, let us be efficient. I was waiting on you, Commander, to allocate The priority order.
Jak przebiegały prace konstrukcyjne.
I must attend to repairs.
To na razie wszystko. Pokazujemy wykrzyknik cały czas, nie wiem dlaczego. Status statku, zobaczmy. E, Okej, co możemy dalej zrobić? Tutaj chyba nic. Zablokowane, zablokowane. Ulepsz. Aha, mogę to ulepszyć albo to naprawić. Komora wspomagana, reaktor plazmowy. Co daje komora wspomagana? Wynik naprawy wznowienia produkcji serwitorów. Okej, dobra, no to robimy to. Serwitory się przydadzą. Serwitorzy w zasadzie. Dobra, z nią nadal mogę o czymś pogadać jakby. Tutaj co mamy? Pogadaj z Ektarem, a tutaj mamy pogadaj z Wakir. Mm, dobra, wiecie co? Pogadamy z Wakir.
We both have work to do. What do you need? The Grey Knights will be needed in this task, and it is your duty to marshal them.
Świadkiem śmierci dowódcy zgubnego edyktu podczas poprzedniej misji. Nie pozwolę, by pod moim okiem doszło do podobnej klęski. Okej.
I had previously been hunting heretics siphoning power directly from the Hadex anomaly, not far from your previous campaign.
Dlaczego? Wcześniej polowałem na heretyków, wysyłając moc bezpośrednio z anomalii Hadex. O, odzyskałem skradzioną energię, doznałem wizji, o której powiedziałem ci po przybyciu. Aha. Jej przekaz jest złowieszczy.
Divining the visions of astropaths is an art in itself.
Interpretowanie wizji atro... Kurde, jakaś burza się cholera jasna zaczyna. Muszę chyba kończyć, bo zaraz będzie Saigon. Dobra. <laughs>
Yes, you've taken enough of my time.
O kurde, dobra, dobra, dobra. <laughs> Trzymajcie się, do zobaczenia, czołem.